Zakład pielęgnacyjno-opiekuńczy w lubińskim R C Z po remoncie.
Standard jest europejski. Już można tak naprawdę zapraszać ludzi.
Mobilne fotoradary w akcji.
Można nas będzie się tam spodziewać częściej.
Jest wtorek, czternastego maja. Edyta Drzymała, witam i zapraszam na informacje. Zmodernizowany zakład pielęgnacyjno-opiekuńczy otwarto dziś uroczyście w lubińskim szpitalu. Gruntowny remont oddziału należącego do Regionalnego Centrum Zdrowia był możliwy dzięki środkom przekazanym przez Stowarzyszenie Palium w Lubinie. Pieniądze pochodziły z kolei od osób, które przekazały na Palium swój jeden procent podatku. sto pięćdziesiąt tysięcy złotych dołożyła również Fundacja Polska Miedź.
Tak wyglądał zakład, gdy pod koniec lutego odwiedziliśmy go z naszą kamerą. Dziś zastaliśmy zgoła inny obrazek. Wszystko wygląda imponująco. Nowe, pachnące jeszcze świeżością sale, toalety i pokoje dla personelu cieszą i pracowników zakładu, i podopiecznych, którzy w nim przebywają. Kompleksowy remont trwał ponad dwa miesiące.
Zakład zmienił się, w ogóle to jest nowy zakład. To nawet nie ma mowy o jakiejś zmianie. On po prostu jest nowy. Tak naprawdę standard jest europejski. Już można tak naprawdę zapraszać ludzi, e, chwalić się nim. E, opieka, będziemy się starać, żeby była też oczywiście dorównywała tym standardom nie tylko zewnętrznym, ale i opiekuńczym.
Remont był możliwy dzięki pieniądzom przekazanym przez Stowarzyszenie Palium w Lubinie, a także wsparciu finansowemu Fundacji Polska Miedź.
Koordynacja, przede wszystkim pomysł, inicjatywa i zbiórka środków finansowych na to zadanie. Zadanie wykonaliśmy tak jak, no jako inwestor, więc tutaj no nie ma innych po drodze. To jest kolejna nasza taka sprawa dla działalności szpitalnej, medycznej w naszym regionie. Mając świetnie wyposażone hospicjum, ten oddział tak właśnie odbiegał poziomem i, i wyglądem, i wyposażeniem od hospicjum. Ludzie tu przebywają dłużej.
Tym dobrym duchem na pewno jest Stowarzyszenie Palium, które no, pokazuje, jak naprawdę powinniśmy działać, jak powinniśmy funkcjonować, jak powinniśmy zachęcać ludzi do tego, żeby coś tworzyć, tworzyć dzieła, bo to jest dzieło. Na pewno nie byłoby tego bez Fundacji Polskiej Miedzi. No, co by nie powiedzieć. Ta Fundacja Polskiej Miedzi jest od początku z, z nami i, i, no i dziękujemy, że, że nas nie opuszczają nigdy w potrzebach.
Fundacja jest tutaj związana z tym szpitalem, bo po pierwsze jest to szpital miejski, gdzie się nasi pracownicy K G H M Polska Miedź leczą i ich rodziny.
Ale też jest ze względu na standard, jest, stanowi taki kontrast dla Miedziowego Centrum Zdrowia, które jest własną spółką Polskiej Miedzi, więc jak gdyby też czuję wewnętrzną potrzebę, żeby, że, że temu, tym, temu szpitalowi należy tak samo pomóc, bo po prostu z niego korzystamy.
Aktualnie w zakładzie przebywa dziewiętnastu pacjentów, miejsc jest trzydzieści. Podopieczni oddziału to osoby po udarach, ze stwardnieniem rozsianym, a także chorzy na Alzheimera i Parkinsona.
Lubińscy kierowcy muszą mieć się na baczności. Od tego roku limitów prędkości na terenie miasta pilnują nie tylko fotoradary stacjonarne, ale również mobilne. Strażnicy miejscy rozstawiają fotoradar codziennie na jednym spośród kilkunastu specjalnie wyselekcjonowanych odcinków w mieście. W Lubinie jest kilkanaście odcinków oznakowanych tablicami kontrola prędkości. W tych miejscach do późnej jesieni można spodziewać się mobilnych fotoradarów.
Nie jest to jakaś akcyjność, że będziemy się tam pojawiali rzadko, sporadycznie. Można nas będzie się tam spodziewać częściej. Tu szczególnie przez ten okres właśnie wiosna, lato, do późnej jesieni. Na pewno na tych odcinkach szczególnie będziemy widoczni.
Został ustalony szczegółowy harmonogram, który określa, na jakich odcinkach w poszczególne dni i w jakich godzinach strażnicy miejscy będą ustawiać fotoradar. Miejsca, gdzie będzie odbywać się kontrola, zostały wybrane nieprzypadkowo.
Została przeprowadzona analiza zdarzeń, zagrożeń. Tutaj oczywiście przy dużym udziale naszych kolegów z Komendy Powiatowej Policji z Wydziału Ruchu Drogowego, gdyż oni tutaj są fachowcami w tej dziedzinie, jeżeli chodzi o ruch drogowy. Oczywiście w porozumieniu z zarządcą drogi te odcinki zostały oznakowane.
Mobilnych kontroli można się spodziewać między innymi na ulicach Piłsudskiego, Hutniczej czy Jana Pawła drugiego. Grębocickie sześciolatki od września tego roku pójdą do szkoły. Władze gminy nie zamierzają jednak przyspieszać reformy we własnym zakresie. W szkole podstawowej w Grębocicach zostanie utworzony oddział przedszkolny dla sześciolatków. Jest to możliwe dzięki temu, że w ubiegłym tygodniu do nowego obiektu przeniesiono gimnazjum, które wcześniej zajmowało część budynku podstawówki. Oznacza to także więcej miejsc dla maluchów w grębocickim przedszkolu. Władze Grębocic planują otworzyć oddział przedszkolny w budynku miejscowej szkoły podstawowej od września tego roku. Mają tam zostać przeniesione obecne sześciolatki.
Ze względu na reformę, która się pojawia, która, o której się mówi, że będzie, że nie będzie, że połowicznie, jakkolwiek my nie możemy eksperymentować, nie możemy zajmować się w sposób taki mało poważny, bo generalnie rzecz biorąc dzieci też oczekują stabilności, rodzice tak samo chcą wiedzieć, jak będzie, co będzie, dlatego oddział przedszkolny będzie tutaj, miejsca w przedszkolu będą dla dzieci pięcioletnich, dla których jest to dzisiaj obowiązek, będą dzieci, miejsca dla dzieci czteroletnich, no i jeżeli będą takie, to i dzieci trzyletnie. Chciałbym, żeby właśnie tak jak kiedyś było na wstępnie, wszystkie dzieci, które będą chciały, żeby uczęszczały do przedszkola.
Miejsce dla sześciolatków w budynku szkoły podstawowej pojawiło się w momencie, kiedy Grębocickie Gimnazjum zostało przeniesione do nowego obiektu. Do końca wakacji pomieszczenia będą odpowiednio adoptowane na potrzeby sześciolatków.
Dzieciak, który tutaj przyjdzie, będzie tak samo miał ciepły posiłek, będzie miał salę do zabawy, będzie miał zabawki, plac zabaw, No, być może również i swoją panią z przedszkola, bo rozważamy taki element, żeby pani, która zajmowała się sześciolatkami w przedszkolu, żeby przyszła również tutaj z nimi do szkoły. Wydaje mi się, że dzieciak, dziecko nie powinno mieć żadnego stresu, a wręcz przeciwnie, być może poczuje tą swoją taką odrobinę dorosłości, bo będzie chodził do szkoły, pomimo że to oddział przedszkolny, ale to już szkoła.
Według wójta Grębocic takie rozwiązanie pomoże dzieciom łatwiej oswoić się z nowym szkolnym otoczeniem. W tym wydaniu informacji to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.